O, co jest? Mój stary wrócił? Nie.
O, Maciek.
O nie, o, o.
Ter, ter, teraz ty możesz skorzystać.
Wiesz, że to jest kradzież kontentu.
To nie jest kradzież kontentu, bo możesz zjeść.
<laughs> Jest, przecież ja sram!
<laughs>
Przecież ja zawsze sram! <laughs> O, tak.
Dobrze, jest udokumentowane, że srasz. Już widzę cię na kiblu.
O, dobra.
<laughs> Powiedz mi...
<laughs> Nic się nie zmieniło.
Powiedz mi, jak ci się podobały nasze wieczorne zabawy, jak zakładałem tą maskę? <laughs>
<laughs> Zostawmy to lepiej dla naszych wspomnień tylko, tak?
Bez komentarza, bez komentarza. Słuchaj, dzisiaj jesteśmy zamknięci w więzieniu i myślę, że przydałoby się stąd uciec. Nie wiem, co prawda, czemu to robiłeś jakiś dziwny rondel y, Baby Jagi, Wiedźmy i innej.
O kurde. Nie, to nie jest żadne Baba Jagi ani nic, to jest Prison Break.
Tak? Ty, ej, ej!
Tak, to jest Prison Break.
Skakuj na mnie.
Próbujemy? Dobra, próbujemy.
<laughs> Podniosę cię. Teraz jesteśmy dwa razy wyżsi jak ludzie w kinie.
<laughs> Ej! Ochroniarz!
<laughs>
Żarcie! Głodny już jestem!
Tak? Kurde, a ty, a tu kto?
No.
Ej, tutaj ktoś jest. Wygląda jak strażak ubrany w czapkę szefa kuchni.
Nie! To jest jakiś nasz przymiejscowy, wiesz, kolega z celi obok.
Wiejskowy, wiejski głupek.
<laughs> O, o, o!
Słuchaj, jest wiele opcji wyjścia. Wydaje mi się, że kraty to nie jest najlepszy pomysł. Dobra, może pod łóżkiem coś jest.
E. Hmm, tutaj nic nie ma.
O, nie ma nic. Ewidentnie, ewidentnie. <laughs>
Musi coś być, na pewno musi gdzieś być. Jakiś tunel, coś na dół może nas prowadzić? Nie. Co się stało?
Jak się w kiblu schował!
<laughs>
Umrę. Dobra, muszę, muszę ci to pokazać sam, muszę ci to pokazać sam.
No musi coś być.
Tak stoisz w kiblu, nie?
No.
No, a tak kucasz w kiblu. <laughs> Kiblogłowy.
Nie, no masakra, weź to mnie wypuść to. To... E, przecież...
Trzeba jakoś... Ty, a może my... Może my próbujemy, a tu po prostu trzeba wskoczyć. To, to jest niewidzialne. Co ty ciąłeś?
<laughs> Przepraszam.
Halo, co ty ciąłeś? Halo, co tu się działo?
Czekaj, a mogę pomalować coś.
No to raczej nie o to chodziło.
<laughs> Pokaż. O, rozwaliłem <laughs>
Co?
klatkę, ale ja nie wiem, jak wejdę do góry bez kibla. <laughs>
O, rzeczywiście, bo ty trafiałeś... To chyba. Ale kibel jest!
Ja nie wiem, co ja trafiałem. No u mnie nie ma, ja już tam nie wejdę. <laughs>
Jak to nie?
Tu nie ma. U mnie rozwalony cały.
Ty, no to czerwone zniknęło dookoła.
O nie.
Czekaj, bo może, może to jest po prostu zepsute.
A może tak po powinienem potrzebować teraz maskę, jakiś kawa... Oho, maska zniknęła. Okej. No nie, nie, nie.
O, dobra.
O, o, jest!
Mie miecz...
Skoczyłem, skoczyłem, skoczyłem!
Mie czekaj, mieczem laserowym muszę to wyciąć, bo normalnym tym nie dzia- Czemu jestem w suficie?
Dobra. <laughs> Ej, a wiesz co ja użyłem?
O, dobra. Nice.
Mocy Son Goku użyłem. Kamehameha <laughs> i otworzyłem.
Dobra, tak też można.
Nio?
Uuu. Chyba nie będziemy czytać logów, kurde.
Dasz radę? Dobra.
Ty, lewo czy prawo?
Prawo.
Dobra.
Prawo. Bo w lewo była inna cela, ja do niej nie chciałem iść. Mm, tutaj mamy coś, książki.
No, mieliśmy pójść w prawo.
Jak? To jest lewo.
No ja stałem tak, więc to było moje prawo. <laughs>
<laughs> No dobra, to pójdziemy twoje prawo, no niech ci będzie.
Idziemy moje prawo, perfekcyjnie.
Ej, gdzie ty idziesz?
No tu idę, no.
No to no chodź, ja już do ciebie dotarłem.
Dobra, ja tylko chcę zobaczyć, kto tu leży.
<laughs> No.
Kto... A, jakiś ziombel. Zio...
Ej, gdzie słaniasz, nie widać.
Dobra, niepotrzebne nam, idziemy na twoje lewo. Na twoje prawo? Na twoje lewo? Nie jestem pewien.
Na moje lewo?
No, idziemy, Maciek. Gdzie jesteś? Halo.
Na pewno nie chcesz to otworzyć? Dobra, nie, to nie. Idziemy.
Chcesz oglądać jakiegoś faceta w tym?
Przepraszam. Nie. Ej, no weź, bo mnie blokujesz. <laughs>
<laughs> Ja, mnie tam nie ma.
Ty, Minecraft.
Uuu. To jest kolejna podpowiedź.
<laughs> Ej, bo... No, chodźmy do podpowiedzi.
O. Swagbot, swagbot <laughs> mają zielone weak pointy na swojej klatce piersiowej.
Mhm. No.
Uuu. Tylko, tylko wiesz co? Tutaj jest już ślepy zaułek.
Mam jakiegoś apela. No to musimy iść w drugą stronę.
No, <laughs> raczej tak.
<laughs> Ja wiedziałem od samego początku, że musimy iść od razu w lewo.
Od samego początku wiedzieć, gdzie trzeba iść, tak.
Znaczy na prawo. <laughs>
Czerwony metal może zostać zniszczony. O Jezus. Tak, i zobacz, zaperem możesz go ścinać.
O, o. Uuu, i to szybciej idzie.
No, tylko trzeba dobrze stanąć. O.
O tak, o jest.
O, o.
Teraz chwili są.
To są chyba te... Ta, o!
Ty tak szybko to rozwalasz?
To, to, to były te roboty. <laughs> Jakby co?
O, są roboty! Ała, ała! Co to mnie strzela?
Drugi jest twój, jeśli jakiś jest.
Nie ma. Na szczęście.
Nie ma?
O! Jaka realistyczna woda!
Jest drugi, jest drugi! Maciek jest twój. Strzel go zaperem w klatkę piersiową, tam gdzie zielony weak point ma.
Gdzie ma weak point?
Maciek, bo on się odpalił i mnie zastrzelił, Maciek!
<laughs>
Dobra, patrz, bo musimy... O. Zapomniałem, że też trzeba ciąć.
No idź przodem.
No, trzeba ciąć kratę.
No.
Jezus, co ty mi robisz?
<laughs>
Maciek! Jezus.
No idę. <laughs> No bo jak się pchasz tą dupą.
Dobra, teraz ty idziesz ich zabić. Idź.
Dobra.
Musisz zaperem ich strzelić w klatkę piersiową.
Idę. A, a tak!
Tylko nie stój za blisko.
<laughs> Jestem odpowiednio.
No strzelaj.
Ja już ściągnąłem. <laughs> Kolejnego też. <laughs> Ale szybko to zrobiłem.
M- Maciek, ja zginąłem.
Jak to?
No normalnie, u mnie go nie zabiłeś, u mnie stałeś przed nim i sobie poszedłeś. <laughs>
No nie. Nie, ja idę bez ciebie. <laughs>
No jak to nie ma... Koniec, restart.
Dobra, tak, atak, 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 atak.
Dobra, udało się, jest! Na, a co to jest łódź podwodna?
Jest, jeden już nie żyje. Drugi, drugi też dostał headshota.
O, a, a! O, Jezus.
Co się stało?
Dziwne rzeczy się działy.
<laughs>
Ej, Maciek, tu jest przycisk.
Kliknij.
E.
Młotem.
Słuchaj, bo...
<laughs> Chyba rozwaliliśmy go.
Chyba, chyba przycisk nie istnieje.
<laughs> On chyba pod wodą jest, kliknij pod wodą. O, jest, jest, o, już go przeciągam.
Co po...
Prawym przyciśnij.
Tu jest, tu jest, tu jest drugi. Spokojnie, nie martw się.
A, dobra.
O. Wiesz co, też odpadłem jakby co.
<laughs> Odpadł.
O shit! Ty! Maciek, uważaj, bo tam jest...
Oj, oj, wow, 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 wow.
No, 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 no.
To jest niebezpieczny przedmiot. Ej, prawą rączką otwierasz drzwi.
Albo młotkiem.
O, o, tam są te boty. Oj, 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 oj.
Jednego rozwaliłem.
Dobra, ja muszę uważać. Gdzieś jest, gdzieś jest, gdzieś jest, gdzieś jest.
Tam jest, tam jest, no, no, no.
A!
Co jest, co jest?
Ale gryzą.
Tam jest tylko światło.
Dobra. Zipper giniesz.
A!
A!
Dobra.
Gin! Chłopie, ile można cię walić?
Co jest, co?
A! Ja ginę zaraz.
Strzelaj do niego, a nie!
Dobra, kamehameha. A!
Dobra, tu trzech było, trzech było, już. Co jest?
Kamehameha.
<laughs> Tu jest, tu jest poradnik. X zazwyczaj za, o, mówi o słabym punkcie. Szkoda, że to mówi, jest dopiero na samym końcu i nam mówi dopiero na samym końcu o tym. Mam traktować, że roboty to więźniowie, czy... A, patrz, to jest weak point.
Jaki weak spite?
No, tutaj na tej beczce.
A, ja już beczki nie mam. <laughs>
A, <laughs> dobra, rozumiem wszystko.
A, o, o, jest kolejny, uwaga, moja moc.
Jest dwóch, jest trzech.
Dobra, jednego rozwaliłem.
Dobra.
Wow, wow.
Ale tu się syf zrobił, Maciej.
Powiem ci, podoba mi się ta moc, Son Goku.
O, o. O, o.
Co?
O, o. Coś odpaliłem.
Co?
Maciek, musimy uciekać.
Co odpaliłeś?
Coś odpaliłem, nie jestem pewien.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ja też, ja też, ja też, już wiem, już wiem, uciekaj, otwieraj.
E. Którędy, którędy, tędy?
Tak, tak. Y,
Aaaa! Uciekaj, Maciej! Strzelają! Ma <laughs> Zginąłem. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, słuchaj. Tym razem nie możemy tego sfaszywić. Patrz, bo ja tutaj to pod, właśnie to podniosłem, to.
Ej, no właśnie, trzeba uciekać.
I to jest cel, ale może to najpierw sobie oczyśćmy, może najpierw oczyśćmy.
Szybko, musimy... O kurde, zapomniałem, że mam takie umiejętności. <laughs> Tamtych u góry trzeba zniszczyć i szybko przebiegaj, bo czterdzieści sekund.
Dobrze, nie ma ich.
Musimy szybko uciekać. Dawaj, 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 dawaj.
Ale przecież nie zrobiłem. Ja, co? Podniosłeś to?
Co miałem podnieść?
No czy podniosłeś ten, ten, ten cel nasz?
Podniosłem, no podniosłem w dupę.
Dobra, dobra. Drzwi otwieraj! Albo wysadź, jedno z dwóch!
Ale kurde, ja krążę w kółko. Ja krążę w kółko, już, ja już nie wiem, co ja mam zrobić.
Gdzie idziemy? Tu?
Tutaj, za tą ścianą, tak, <laughs> tak.
Dobrze.
Dobra, tutaj szybko, o, w dupę.
Aaa!
Co ja mam tu zrobić? Co mam tu zniszczyć? Son Goku, pomóż mi. Nie, pięć sekund, to nie ta misja. O nie.
Nie udało się.
<laughs>
<laughs>